...wywołuje już samo istnienie kobiet. To prawda, samce naczelne więc, przepraszam, więc także i my... Tatuś, wybacz. Proszę. ...są agresywne z natury, ponieważ to podoba się samicom. Lub też pozwala zwyciężać inne samce w walce o samice. A zatem wniosek jest prosty. Gdyby nie było kobiet, mężczyźni by się nie mordowali. Ej, teraz to już pan coś trochę przesadził, no. Faceci zawsze znajdą powód, żeby się napierdalać. <laughs> nie. No, no, no tak. Nie. Tak. Nie. Tata. Wyobraźmy sobie, że nie ma kobiet na świecie. Jaki by pan miał powód, żeby mnie zabić? A widzi pan, komórkę mógłbym panu zabrać. A ja już nie mam komórki. Dzwoniłbym sobie do jakichś fajnych dóbr. Dup. dup nie ma. Umawialiśmy się. O! To do pana Fistacha bym się zadzwonił. I o czym byście sobie gadali? No jak to, o czym? O dupach. <laughs> o piłce nożnej, na przykład. O! O, o piłce nożnej byśmy zagadali. A nie byłoby piłki nożnej. A jak to by nie było? Dla kogo grają piłkarze? No, grają dla kibiców. I pan w to wierzy? Dla sławy? Dla pieniędzy. A po co im ta sława i te pieniądze? Żeby sobie kupować fajne, szybkie bryki. I po co im te fajne, szybkie bryki? No, żeby. Żeby bajerować dupi. Koło się zamyka. To masakra jest jakaś.